Czym jest dla Ciebie Kościół?
Powietrzem.
Widzialnym ciałem Jezusa.
Drugim domem.
Radością.
Jednością.
Przyjaźń, relacja, bliskość.
Miłość, zaufanie, radość. Domem.
Miejscem odpoczynku.
Środowiskiem przyjaznym do budowania wiary.
Budynek.
Miejscem, w którym zawsze czuję się komfortowo.
Miejscem budowania relacji.
Najlepszym miejscem i czasem.
Miejscem, gdzie się uwielbia Boga.
Bezpieczna przystań.
Spotkaniem z Bogiem.
Miejscem, gdzie społeczeństwo uwielbia Boga.
Schronieniem.
Domem.
Miejscem służby.
Wspólnotą i wsparciem.
Przestrzenią do działania.
Pastwiskiem, zieloną niwą.
Kościół jest dla mnie źródłem, które znalazł wędrujący i szukający swojego miejsca w życiu człowiek. Podszedł, ugasił pragnienie, umył się, ochłodził, a potem postanowił wybudować tam dom. Jeżeli jesteś w drodze, jesteś poszukiwaczem, może to jest przestrzeń, która na ciebie czeka. Zapraszamy cię serdecznie.